Nie udało się za pierwszym razem połączyć. Jest tu ktoś? Nie mogłam wejść w opcję ustawień orientacyjnych, poziomo lub pionowo. No, teraz będę czekać. No dobra, to czekam. <laughs> Nadaję, nadaję. Już strzelają. Ulcia, no wiem, cześć kochana, ja widziałam, że pisałaś i inni też już się odezwali na tej nieudanej próbie. Nie wiem, co to się podziało, słuchajcie, no nie wiem, po prostu się tak coś zblokowało, że ja nie mogłam ustawić orientacji poziomej. No. Jak wam się film podobał? Cześć Anetko! Cześć kochana. Fajnie, że wpadłaś. Poczekamy chwilę, aż się zbierzecie. Dobrze, że się teraz udało, ale no to w telefonie to tak coś szwankuje. Dziękuję bardzo, Anetko. Cześć Beacia! Powitam Was, trochę Was poprzywitowywuję <laughs> i nie chcę za dużo czasu Wam zabierać, bo wiadomo, co szykujecie? Piszcie, jeszcze póki się zbieramy, piszcie, jak spędzacie Sylwestra dzisiaj. No, <laughs> śnieg na drutach siedzi. No. Kurde, ale zimka, zimka. Jak ja wczoraj zobaczyłam przez okno, że jak taka zamieć śnieżna i w ogóle, jak ja to lubię. Normalnie we mnie dziecko się budzi. Ma być zima, ma sypać, ma być biało, ma być mroźno, skrzypiąco pod nogami i tak wiecie, tak, <laughs> tak fajnie. No. 6 osób na live'ie. Gdzie ci wszyscy ludzie, co pisali pod magmasami? Cześć Magdalenek. No bo tu czeka, kurde, taka wałuwa <laughs> kosmetyczna. No, ja też w domu. Też w domu. Czekajcie, wezmę Pepsi, bo skrobię do drzwi, dobra? <laughs> No chodź. A ty wiesz, że mama live'a robi? Wiesz o tym? A, w pracy. Dobra, Eluś. No jesteś. Przywitaj się tam. Dzień dobry. Mój byziulku kochany. Wczoraj już był taki spacer. Wyszłam, już było rozglądanie się, nadsłuchiwanie, czy gdzieś nie ją. I oczywiście o kupce można zapomnieć, nie? Ale dzisiaj wyszłam o 3:00 w nocy. No to zrobiła. No. Zrobiła. No, właśnie. Hej, hej, kto tam wcześniej napisał? Hej, hej, bo mi skoczyło. No, położysz się? Mama tu losować będzie zaraz. Tak? Oczy się zamykają. Moje skarby, kochane moje. Takie moje skarby są. Idziesz na łóżeczko się położyć? Idź. Dobra, zaczynamy, słuchajcie. Nie ma co. 8 osób. Będziemy tak czekać, czekać, czekać. Ja sobie chciałam na monitorze włączyć live'a, żeby widzieć wasze komentarze lepiej, ale jakoś tu wystarczy. Wszystko się poodwracało, widzicie tam mojego dildo. <laughs> Masażera. <clears throat> Dobra, zaczynamy. Losujemy czy pokazujemy, co wygrywamy? No, no, tak trzeba. Biedne są pieski, tak. O, twój ma już święty spokój, a też się bał, nie? Och, to jest przykre. Kola to ma, wiecie, wyrąbane. O, cześć Aniu. Witaj, Kola. Dobrze, dobrze, bo już znikło, już znikło. Jak to w telefonie szybko znika. Do siego roku. <laughs> Dziękuję za życzenia. Dobra, słuchajcie. Pokazuję, co losuję. Więc tak, mamy tutaj zestaw Rituals. To jest jakby taka nagroda oficjalna była, cały czas ogłaszana. I to jest Ritual of Ayurveda. Przepiękny zapach. Teraz tak. Dodatkowym prezentem ode mnie, tak będzie.
Podkład odmładzający Giordani Gold Age Defining Serum Boost Foundation SPF 12 UVA Protection Oriflame 30 ml w odcieniu Light Beige Neutral. Cześć Jolinka, cześć! Tak. Kolejny prezent, no to do podkładu musowo musi być ta cudowna gąbeczka mięciusia, tak, którą uwielbiam, mam kilka tam w zapasie, więc dzielę się, a czemu nie? Będzie na wiosnę jak znalazł Opt Daily Glow Multi Protection SPF 50. Fantastyczny krem, mam, używam. To jest ten. Tak. Rewelacja. Tutaj mam z tego kompletu, który zamówiłam i tego nie otworzyłam. Macie magnolię. Proszę bardzo, zamknięte. Jest to balsam do ciała. Przepięknie pachnie. Dalej mamy Tender Care, tą słodką śliweczkę. Tak. Do ust, ten kultowy ich miodzik, ich nasz. Tak jak mówiłam, opaska do pielęgnacji, nieotwarta oczywiście też. I to, co czekałam, <laughs> czekałam, wczoraj odebrałam. No, cześć Aneciu. Pędzle, komplet pędzli, to po prostu te pędzle jak do mnie doszły, te wcześniejsze, które już testowałam, używałam, mówię, nie, no to jest, to one są najfajniejsze chyba z tych wszystkich. Nie będę otwierać, jest tutaj tak po prostu. Jest tutaj wszystko, co potrzeba do makijażu. Ten płaski nadaje się też do nakładania cieni w kącik i w ogóle. Ten do blendowania rewelacja. Tutaj ten do wykorzystania, do rozświetlacza, a ten do wszystkiego. I do mokrego, i do suchego. Odwracamy, bo on jest lekko spłaszczony, puchaty, ładnie zbity tak w punkt i można... 4 pędzle, słuchajcie, zrobicie makijaż, bo ja zrobiłam. I to jest całe wyposażenie pudła, które dojdzie do <laughs> czyli tak to, ja to na razie mam w tym pudełku, o, tak, to na razie tak, odstawię, żeby mi tu nie przeszkadzało. No, to teraz uwaga, uwaga, jedzie powaga, patrzcie, jaką mam michę przygotowaną. A co? Proszę bardzo, ile losów różowych. No, roboty z tym miałam, nie powiem ile, bo każdy los to jest każdy komentarz od Was. Tak. Więc kto ile tam komentarzy dał, to ma tyle losów. Tadam! Losujemy. Jest. Trzymam, trzymam. Uwaga, uwaga.
Do góry nogami. Agas 9384. Halo, halo. Agas 9384. Mamy. Screena możecie robić. Tak. I to mamy to. Mamy to. Nie ma tu pewnie tej osoby. Nie widziałam. A jak jest, to niech się pokaże. Pokaże. Gratuluję. Agas 9384. Gratuluję. Odezwij się do mnie na maila podanego pod każdym filmem. Mam adres mailowy. I spiszemy się po prostu co do wysyłki paczki. No. Ja preferuję InPost. Jest najfajniej. No. Także gratuluję, gratuluję jeszcze raz, gratuluję. Warto było brać udział w magmasach, pisać komentarze, bo widzicie, paka jest naprawdę, mi się wydaje, zacna, zacna ta paka. Dobra, to co? Macie jeszcze coś do mnie, czy nie? <laughs> Jak coś to pisać, komentarze, odpowiem. I tak, przede mną wiadomo teraz obiadek, spacerek, może drzemka. Steryda już skończyłam, całe szczęście. Tak, dziękuję Elutka za komentarz, dziękuję, dziękuję. Aneciu, do siego roku. Wszystkim Wam dziękuję za udział w live'ie i udział w magmasach. Siedzę w domu, będziemy się na pewno dobrze bawić. <clears throat> Bardziej będę opiekować się Pepsi, bo kola to ma naprawdę wyrąbane na to. Dziękuję, Jolinku. Ja tak się cieszę, że ty tu weszłaś w ogóle. Że miałaś czas. Wiem, że zapracowana jesteś. No. Bardzo fajnie, bardzo. Jest jeszcze taka pora właściwie, no głupia ta pora jest, nie? Bo każdy tam w garach siedzi, czy... Ja zaraz idę do garów. <laughs> Dobra. Jeszcze raz gratuluję, Agas. Liczb to nie pamiętam. Buziaki dla Was. Bawcie się dobrze, spokojnego wieczoru, w miarę. A możecie poszaleć, nie? O, jeszcze muszę sobie iść, wiecie gdzie? No, Tak najpóźniej to wyjdę z psami chyba o 22. Ale oni już od wczoraj strzelają.
Pierwszy raz też się cieszę, buziaki. Dobra. Jesteście kochane. I dziękuję za każdy komentarz, lajka, suba. W ogóle ubyło tych subów <laughs> znowu, było 12, 800, no o 12, a teraz jest zaś 7, 807, ta końcówka. Się jaja dzieją, nie? O, Eliś, cześć. No papa, ja też zaraz lecę z moimi pyśkami. Wszystkiego dobrego na nowy rok, do siego roku. Pa, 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 pa. Buziaki, kocham, pa. <laughs>